W ostatnich dniach w mediach w całej Polsce, jak i w gminie Pelplin pojawiły się informacje dotyczące szkodliwej rośliny, tak zwanego barszczu sosnowskiego.
Z dostępnych dla nas informacji wynika, iż główne siedliska tej rośliny występują w gminie Tczew, w takich miejscowościach jak Turze, Śliwiny, Wędkowy oraz Rukosin. O wszystkich informacjach, wszystkich występowaniach tej rośliny będziemy informowali na bieżąco. Na dzień 17 lipca 2015 roku nie zidentyfikowano tej rośliny na terenie gminy Pelplin. Jednakże jeżeli komuś uda się dostrzec tę roślinę, nawet nie zweryfikować tej rośliny jako barszczu sosnowskiego, taką informację można podać do swojego urzędu gminy.
Mieszkańcy gminy Pelplin zgłaszają do nas możliwość rośnięcia tej rośliny u nas, ale po wszelkich kontrolach okazało się, że ta roślina na terenie gminy Pelplin póki co nie występuje. Jednak jeśli zauważą Państwo tą roślinę, która wiadomo może powodować przy dotknięciu problemy skórne, prosimy o zgłaszanie tego do Urzędu Miasta i Gminy Pelplin. Będziemy na bieżąco kontrolowali te sprawy.